Hejo, hejo, witam się z Wami bardzo serdecznie w moim kolejnym daily vlogu. Jeżeli mnie jeszcze nie znacie, to mam na imię Ewelina i ten kanał EVELLA Sunshine jest taki bardzo, bardzo uniwersalny. Jest to w sumie taka tematyka, taki lifestyle. Miało być o urodzie, o modzie, a po prostu skończyło się na tym, że są tutaj również podróże, jest tutaj dużo takich hauli zakupowych, dużo pogadanek. Ostatnio robię też live'y, także zapraszam Was serdecznie. No i co? No, o zdrowiu, o urodzie, o modzie, o świecie. Takie zwykłe też szare życie pokazuję. Szare, nie szare. No dla jednych szare, dla drugich nie. Ale mówię, takie sprawy życia codziennego. Dobra, kochani, no to co? O czym bym chciała dzisiaj z Wami porozmawiać? Jak ja ten dzień zaczęłam? Słuchajcie, byłam dzisiaj w solarium. W solarium zdecydowałam się, żeby znowu chodzić do solarium, bo na mnie solarium ma bardzo dobroczynny wpływ. Oczywiście wszystko w granicach rozsądku, ale tak jak mówię, pójdę sobie na to 5-6 minut. Nie kupiłam dzisiaj żadnego karnetu, ale powiedziałam, że następnym razem sobie taki karnet wykupię. Chcę się odrobinkę opalić, tak żeby była ładna, złota opalenizna. Nie chcę żadnych tam, wiecie, skwarków, bo mi się to nie podoba. Kiedyś, jak byłam młodsza, to po prostu lubiłam. Czym ciemniejsza opalenizna, tym lepsza była dla mnie. No ale już z tego wyrosłam, <laughs> dojrzalsza jestem. Więc mówię, troszeczkę przed latem fajnie by było przyróżowić tą skórę, nie być taką córką młynarza, jak to mówią. No i co? Dzieci zaprowadziłam do szkoły, jeszcze godzina chyba 6 była. Kolega sąsiad do mnie napisał, czy mogłabym zabrać jego córki do szkoły, bo on bardzo, ale to bardzo, bardzo chory. No i tak średnio raz w tygodniu po prostu te dzieciaczki teraz zabieram. Raz jedną córkę, raz drugą, raz dwie, bo on chory. A on tak nie ma znikąd pomocy, więc ja mówię, no nie ma problemu, słuchajcie, jak trzeba, to trzeba, nie ma problemu. Więc najprawdopodobniej córeczki przyjdą dzisiaj do mnie na obiad. Miałam mieć w ogóle inny obiad dzisiaj w zamyśle, ale że one przyjdą, to takie trochę typowo angielskie jedzenie zrobię. Po prostu wstawię frytasy, kiełbaski wstawię, także może jakąś surówkę. One lubią takie te surówki, co Oskarek zawsze pomaga mi robić. Także obiad już mają. Jeszcze mam do tego zupę, a nawet dwie zupy. Jedną rosół, a drugą pomidorówkę. No i co, kochani? Wygrzałam się tam w tym solarium. Tak fajnie spędziłam ten czas i powiem Wam, nie wiem, czy słyszycie, kot na swoje kiciusie tam warczy.
Dzisiaj mamy przepiękną pogodę, jest dzisiaj słonecznie, bardzo ładnie. A co najlepsze, wzięliśmy dzisiaj kotka do szkoły, tego małego, rudego, żeby pokazać, bo Oskar tam naobiecywał, wiecie, tym swoim nauczycielom i swoim kolegom, koleżankom w klasie, że przyniesie kotka, żeby pokazać. No i próbowaliśmy wziąć też tą kotkę na smyczy. Taki ma te swoje wdzianko, co zamówiłam na Temu. Gdzie? Kot się wyrywał, nie ma opcji. Nie, nie dało się go <laughs> wziąć na spacerek. Więc wzięliśmy tylko tego malutkiego. No i po prostu wszyscy byli tacy zauroczeni tym kotkiem. No, z ręki do ręki przechodził. Od nauczycielki do nauczycielki. One też mają kotki, tylko że już dorosłe. I też mają rude. No. Także mówią, że jest śliczna. Mówię, a szkoda, że nie widziałyście tego białego, bo biały to jest dopiero aniołeczek. No. Także zaraz Wam tu te kociaki pokażę. Dzisiaj już odkurzyłam, wstawiłam pranie jedno, drugie. Także ogarniam, ogarniam, co mogę, ale mówię, idę po prostu, kochani, póki Szarlotka jest też w szkole, bo wiecie, no jak bym z nią poszła do solarium, więc mówię, zacznę od tego solarium i później sobie resztę rzeczy będę robiła. Także owoce, warzywa tutaj mam, jakby one też przyszły. Także jakąś tam słodyczkę też kupię po drodze w Heron's Food. No i tak to niech spędzą czas na dworze, niech trochę, może pójdziemy na jakiś plac zabaw, żeby nie siedzieć w tym domu. No, a ten ich tata bardzo, ale to bardzo chory. Dobra, to dam mu trochę się wyspać, odpocząć. No, a dziewczynki tutaj spędzą ten czas. Ale powiem Wam, że te kociaki to dzisiaj tak buszowały w nocy, co chwilę mnie wybudzały. Nie mogłam zasnąć, wybudzałam się co chwilę. <laughs> Nie no, teraz to dają czadu. Co ten jeden wyprawia? Matko jedyna, zaraz Wam tu pokażę. Co ty robisz? Ale fajnie, bo sobie wzięły to jedno siedzonko, taką pufę kupiłam w tym, gdzie to? W Charity Shopie. Czemu ona tak miauczy? To tą pufę taką. I tą pufę atakują i drapią, a sofy są w spokoju na szczęście. Także na razie sof nie atakują, bo te pazurki to mają już ostre. No, ale mama je uczy, żeby tam drapać właśnie tą pufę. No, także super. Ale coś ta moja kotka taka jest wybredna do jedzenia. Tutaj sąsiadka też przyniosła jej te Whiskas. Tylko że ona nie lubi salmona. Salmon to jest łosoś. Ona w ogóle mało, mało lubi ryby.
Ale wiecie, co ona lubi? Ona po prostu lubi mięso surowe. No bo słuchajcie, to jest kot tak naprawdę łowny. I on cały czas był praktycznie na podwórku, zanim do mnie trafił. A miał 3 lata, jak do mnie trafił ten kotek. Tak mi mówiła przynajmniej ta Litwinka. No, także był łowny i myszki, i gdzieś tam szczurki podgryzał, ale nie jadł ich. No. Ale lubi tą karmę, tą mokrą karmę, wiecie? I najlepiej gdzieś mu się sprawdza temu kotu z Tesco karma. Więc mamy tu kilka karm. Tej suchej to staram się już unikać, bo gdzieś tam zauważyłam, że ją chyba jelitka bolały czy coś. Tak wtedy chodziła bidna, tak jęczała. Nie mogła się załatwić po prostu. Pewnie od tej suchej karmy. Słyszałam, żeby kotu nie dawać w ogóle suchej karmy tylko. Żeby raczej rzadko kiedy dawać. No. No wiadomo, sucha karma to przecież jest bardzo przetworzona, bardzo. To trzeba też dużo pić przy tym. Dobra, to nic. To na razie uciekam i po prostu idziemy na ogród. Pokażę Wam kłoteczki, jakie są fajne. I zaraz muszę iść po szarlotkę do przedszkola. Także no, nie mam dzisiaj za dużo rzeczy do zrobienia. Miałam całkiem inne plany, no ale troszeczkę mnie wybił z rytmu ten kolega. No ale słuchajcie, no jak mu nie pomogę, to kto mu pomoże? Bidny by musiał się teraz zrywać z tego łóżka, a strasznie wymiotuje i w ogóle, no strasznie się czuje. I ma jeszcze tą flu, grypę. Także może no, z jedzenia to co bym mu mogła zanieść? Jakiegoś rosołu jedynie. No bo co? Oni tam mają inne jakieś metody. Muszę kiedyś podpytać, co oni jedzą, jak są chorzy na przykład. No jeju, co te koty wyprawiają? Jagody dzisiaj buszowały. Ten jeden to mi wlazł na głowę dzisiaj. A kot mnie w nocy budził, żeby mu jeść dać. No mówię wam, no dzisiaj to <laughs> wariatkowo miałam. Okej, dobra, no to nic, to uciekam.
Dobra, teraz sobie wstawię może ciemne pranie. I tutaj mam taki Mr. Muscle żel do oddrenowania rur. Trzeba takie rzeczy porobić. No. I potem może z koteczkiem pójdę sobie tutaj na podwóreczko.
No okej. Dzisiaj tak postanowiłam, że sobie zjem jakiś posiłek taki treściwszy, ale to dopiero gdzieś tak o godzinie 15. A teraz mam ochotę na oliwki. Oliweczki, kochani. I tutaj mam awokado, dużej ilości wody. Może sobie spróbuję tego kolagenu znowu. Z rana sobie wypiłam aloesik i, kochani, wodę z octem jabłkowym.
No musicie trochę pochodzić sobie. No poskacz sobie. No kotka chodzi, bo się boi, boi się. Chodź, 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 ty Kituś, chodź. No. Gdzie ty tam tak hasasz, co? Kituś, gdzie ty tam tak hasasz? Już? Już się zaczyna? Boisz się o swoje koteczki, tak? Nie bój się, pani cię tutaj pilnuje. Zobaczcie, jak sobie hasają. Zobaczcie, jak sobie hasają. Pani tutaj jest. Tak, a tutaj mamusia się boi o swoje kiciuńki, tak? Boisz się. Boisz się.
Muszę zebrać tą całą tą trawę. Kici, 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 kici.
Kituś, zobaczcie tego białego, jaki piękny jest. Jaki jest piękny. Kituś. Kituś, gdzieś ty tam wlazła? Gdzieś ty tam wlazła? No co, Kiciuśku? No poznaj troszeczkę świata, poznaj troszkę świata. Nie bój się, musisz się powolutku przyzwyczajać. A, idzie, idzie biały. Zobacz, jaki piękny jest.
Fajne koteczki, co? No takie są słodziaki. Wszystkim się tak te kotki podobają. Rozmawiałam sobie tutaj dzisiaj z koleżanką w szkole. Ona ma też kotki, ale ona oddała ludziom albo sprzedała. Ona jest z Rumunii. I tego. No i pyta się, czy komuś sprzedaje. Ja mówię, nie, zostawiam wszystkie koty. Że wszystkie zostawiasz? Ja mówię, no, zostawiam. Tak, taka jest nasza decyzja. Ale mogłabyś sprzedać też te koty. Ja mówię, nie no, chcieli kupić przecież. I to za niemałe pieniądze. Ale nie. <laughs> Zostawiamy te koty. Ona mówi, a dasz radę z tymi kotami? Wiesz, jak one będą biegały, skakały? <clears throat> No ile jedzenia trzeba takim kotom? Ja mówię, no wiem, ale tak stwierdziliśmy, że po prostu zostawiamy te koty. Mam już żonkilki, kochani. Piękne żonkile mi wyszły. Mam już natkę pietruszki, kochani. Mięty jeszcze nie ma, dopiero się rodzi. Tutaj agreścik, malinki, ale to wszystko dopiero, wiecie, się rodzi do życia. No, także kotusie są przepięknusie. Tak, ale ta mamusia pilnuje ich, tu pilnuje, żeby tam się im nic nie stało. Dobrą jest mamą, kocią mamą, dobrą jest. Okej, kochani, także z Eliską sobie chwilę porozmawiałam, bo tutaj szła ze sklepu i od lekarza, bo byłyśmy dzisiaj tak umówione wstępnie na godzinę 10, że pójdziemy kupić kwiatki, co nie? Ale ja tak stwierdziłam, że dzisiaj nie, bo chcę iść do tego solarium, no i tam jeszcze musiałam trochę uporządkować w domu, więc mówię sobie, dzisiaj odpuszczam. Wiecie, to nie ucieknie. Kwiatki można w każdej chwili sadzić w sumie. Tak mówią, no marzec, kwiecień, że już się powinno zasadzać takie rzeczy. Ale wiecie, teraz te sadzonki są, wystarczy jakiś tam, nie wiem, czy właśnie, czy do ziemi wsadzić te sadzonki, jak kupię, czy po prostu do pojemników. Ale chyba, wiecie, do pojemników wsadzę, bo wtedy nie trzeba tak plewić. No dobra, zobaczymy zresztą. Także jeszcze nie zdecydowałam się, jakie kwiatki będę kupować. No, jakieś geranium pewnie. Geranium to zawsze miałam w ogrodzie. Bratki też miałam zawsze. O, jaki wielki bąk. Ja tak zauważyłam, że co roku to coraz mniej pszczół i bąków jest, wiecie? To jest taki niepokojący alarm, bo widocznie coś rozpylają w powietrzu albo jakaś tam technologia. Kiedyś to pamiętam, roje były tych os, pszczół i tak dalej. Dobra, idę, kochani, do przedszkola po Szarlotkę. Także chyba będę kończyła tego vloga. Może coś jeszcze dogram, nie wiem, zobaczymy. Może jak dziewczynki przyjdą, coś tam dogram. Ale w sumie tak chciałam chwilę do Was zagadać, bo dawno nie nagrywałam vlogów. A oprócz live'ów to też chcę, żeby po prostu vlogi wchodziły.
Niedługo przyjdzie ta paczka z Temu, także będą jakaś sukieneczka na pewno będzie. Coś będzie fajnego. No, sama jestem ciekawa. Chciałabym sobie jedne buty zamówić, takie troszeczkę można powiedzieć, że to są wiosenne, trochę takie jesienne, ale można również latem je nosić. Do sukieneczek. Takie jedne mi się spodobały buciki. Ja zawsze lubiłam tego typu, a jakie to nie chcę na razie zdradzać. Być może sobie jeszcze zamówię takie buty. No. Dobra, to nic, to na razie, to uciekam.